Wyobraźcie sobie, że spaceruję teraz po leśnej polanie, nieopodal płynie strumyk, a za mną rozciąga się piękny widok na wzgórze, winnicę, a może po prostu na pole kukurydzy. Jeśli macie ochotę odetchnąć od zgiełku miasta, zabiorę Was właśnie w takie miejsca. Zapraszam serdecznie na długi weekend. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Długiego Weekendu, moi drodzy. Dzisiaj znajdujemy się w północno-wschodnim Mazowszu, w miejscu, które się nazywa Dom nad Wierzbami i jest to miejsce, które sprzyja wyjątkowemu kontaktowi z naturą i o tym miejscu opowie nam jego właścicielka Basia, którą teraz Wam przedstawiam. Basiu, witam bardzo serdecznie.
Witam, schodzę niżej.
Opowiedz nam, kochana, o swoim miejscu, o tym, dla kogo ono zostało stworzone, kogo przyjmujesz tutaj i jaki jest na to pomysł.
Ogólnie powiem, że przyjmuję tutaj ekoturystów. To jest najwspanialszy kontakt, jaki mam ze swoimi gośćmi, kiedy podobnie jak ja kochają naturę, kochają przyrodę, kochają zwierzęta i taki styl życia slow.
No tak, bo dopowiem jeszcze, że Dom nad Wierzbami znajduje się nad rozlewiskiem Bugu i jest to obszar Natura 2000, więc tutaj tej bliskości z naturą rzeczywiście mamy dosyć sporo.
Tak, bardzo dużo. A nawet mamy tutaj trzy obszary naturowe.
Mhm.
Dolina Dolnego Bugu, Ostoja Nadbużańska i Puszcza Biała, która jest tuż za główną drogą do Serocka.
Brzmi to wszystko bardzo interesująco, bardzo ciekawie. Rzeczywiście jest to wspaniałe miejsce dla tych wszystkich, którzy cenią sobie przede wszystkim kontakt z naturą. Do kogo jest skierowane to miejsce? Do ilu osób jest skierowane? Czy wynajmujemy je bardziej parom, czy kilku osobom? Czy są to jakieś zorganizowane grupy? Czy robicie tutaj, nie wiem, może jakieś przyjęcia, warsztaty, czy tego typu rzeczy? Jaki klient tutaj, czy też jacy goście są najbardziej pożądani przez Ciebie?
Goście. To znaczy obiekt jest na pewno tylko dla dorosłych osób albo dla dzieci tam powyżej 10 lat, żeby wszyscy mogli dobrze odpocząć.
Mhm. Mhm. Jasne.
To jest obiekt agroturystyczny o profilu ekoturystycznym, ponieważ spełniamy bardzo wyśrubowane warunki ekoturystyki i można przyjechać do nas w parach, pojedynczo, można przyjechać na warsztaty, których tutaj sporo się odbywa, głównie artystyczne, czyli malarskie, <clears throat> jogowe, duchowe wszelkie, więc fotograficzne, bo dużo fotografów tu.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Ale te warsztaty, które tutaj są organizowane, to są warsztaty organizowane przez twórców samych warsztatów, którzy po prostu wynajmują u Ciebie obiekt i sobie taką grupę tutaj organizują.
Tak.
Wy również tutaj zabezpieczacie gościom wszelkie posiłki i te posiłki to też nie są takie zwykłe gdzieś tam po prostu zamawiane w cateringu, tylko specjalnie przygotowywane przez Was i też nie z byle jakich i przypadkowych produktów.
To prawda, karmimy naszych gości, podając im śniadania i obiad, kolację.
Mhm.
No, w ramach moich doświadczeń i uczenia się ekoturystyki poznałam też różne osoby, które produkują właśnie zdrową żywność.
No jak sami widzicie, przyjeżdżając tutaj nie musicie się o nic martwić, ponieważ dach nad głową, fantastyczną formę wypoczynku, kontaktu z naturą, jak i również zapewnienie dobrych posiłków, o to wszystko dba gospodyni, którą jest Basia, którą właśnie Wam teraz przedstawiamy. To wszystko macie zapewnione. Kochani, obiekt nazywa się Dom nad Wierzbami, ale domy są dwa.
Tak. Tak, no bo ten dom stoi tutaj 20 lat, jest domem przeniesionym z Podlasia, o historii ponad stuletniej, dokładnie 114 lat temu został zbudowany na Podlasiu, a 20 lat temu przeniesiony tutaj na naszą kurpiowską ziemię, bo jesteśmy tu na skraju Kurpi Białych.
Mhm. Mhm. Mhm.
I przez 10 lat ten dom był wystarczający na potrzeby naszych gości, właśnie dopóki nie zechcieli bardzo przyjeżdżać tutaj na warsztaty.
Rozumiem. I stąd pojawił się...
No, ale stary dom nie spełniał takich potrzeb, dlatego powstał szary dom. I tam jest sala warsztatowa, tam jest też kuchnia dla gości, żeby mogli też sobie sami czasem przyrządzić posiłki, jeśli sobie życzą.
Mhm.
I tam mamy dwa pokoje dla gości.
Super. I w tym domu mamy 3 pokoje i w związku z tym jesteśmy w stanie tutaj przyjąć 17 osób. Dobrze pamiętam?
17 osób, tak.
Tak. Pokażemy teraz jedną i drugą przestrzeń, o której Basia nam oczywiście opowie. Zapraszamy serdecznie, chodźcie z nami.
Jesteśmy wewnątrz i Basia, opowiedz nam proszę tutaj o tym wnętrzu, ponieważ ono jest, no z jednej strony widać, że to nie jest wnętrze nowe, że jest tutaj ta historia tego stuletniego domu, jak wspominaliśmy, on został przeniesiony z Podlasia, ale to też nie jest takie miejsce, które jest takie typowe dla miejsc, które są wynajmowane, gdzie wszystko jest po prostu poukładane na swoim miejscu i tak dalej. Przede wszystkim dlatego, że tutaj na co dzień mieszkasz, żyjesz, korzystasz z tego miejsca sama. To nie jest miejsce takie stricte wynajmowane, tylko bardziej takie miejsce, w którym ty przyjmujesz gości i rzeczywiście tutaj jesteś na co dzień.
Dokładnie tak jest.
Mhm.
Dokładnie tak jest. To jest moje miejsce do życia od 20 lat. I kształtowałam te wnętrza według własnego gustu, własnych potrzeb i jakby nie było to, a raczej to, co widzimy, czyli obrazy, są efektem tego, co tutaj się działo, niż jazda do sklepu i kupowanie wyposażenia wnętrza.
Mhm. Powiedz mi, czy ten dom bardzo różni się od swojej pierwotnej formy, od tego, w jakim stanie czy w jakim stylu znaleźliście go tam na Podlasiu i zdecydowaliście się, że to będzie ten dom, który zostanie tutaj przeniesiony? Czy on bardzo został mocno zmieniony, czy raczej to jest ta forma taka w miarę zastana, tylko po prostu już tutaj urządzona w ten sposób przez Ciebie?
To znaczy został lekko przeprojektowany na potrzeby, wtedy 20 lat temu, na potrzeby przyjmowania tu artystów, malarzy, bo z mężem prowadziliśmy taką działalność agencyjną, artystyczną i zapraszaliśmy, to miało charakter międzynarodowy, więc tutaj chcieliśmy, żeby też przyjeżdżali artyści i mogli tu zamieszkać jednocześnie i korzystać z tej pięknej przyrody, którą najczęściej malowali.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Mhm.
Więc trzeba było podnieść dach w stosunku do tego, co było, o jakiś metr, żeby można było pokoje na górze dla artystów zrobić. I ta przestrzeń, którą tutaj widzimy, miała dwa duże pokoje. Tutaj, gdybyśmy spojrzeli nad lustro, to tam jest jeszcze ślad po tym, jak przebiegała linia podziału tego wnętrza.
Aha. Rozumiem. Moi drodzy, chodźcie, pokażemy Wam teraz kolejne części tego domu, ponieważ są naprawdę wyjątkowe. Jest co pokazywać, jest na co zwrócić uwagę. Zabierzemy Was teraz w troszeczkę takie półprywatne miejsce Basi, które zrobiło na mnie ogromne wrażenie, ponieważ jest to miejsce, w którym Basia ma swoje biuro, ale w którym przede wszystkim znajduje się piękna biblioteka. Zapraszamy serdecznie.
Proszę.
Znajdujemy się teraz w biurze Basi, tak można by było to szumnie powiedzieć, niemniej jednak to, co widzicie tutaj, to jest przede wszystkim wspaniała biblioteka, cała masa fantastycznych elementów, również też związanych z historią tego domu i w ogóle z Twoją historią. W tle za nami jest tutaj zdjęcie tego domu, który był jeszcze na Podlasiu w swojej oryginalnej formie. To właśnie ten dom tutaj został przeniesiony, tak?
Tak, tak.
Basia, ale powiedz nam tutaj o tym pokoju, o tej przestrzeni, o tej bibliotece. To jest Twoje biuro, ale nie tylko. Goście mogą sobie tutaj...
Taki gabinet, gdzie goście mogą sobie przyjść, wybrać książki do czytania, posiedzieć sobie tutaj, czy popracować też, jeżeli taka konieczność, i pooglądać obrazy.
Mhm. Mhm.
Tym wnętrzem się dzielę ze swoimi gośćmi.
No jasne, jest czym się dzielić, no bo tutaj rzeczywiście sporo takich elementów artystycznych, sporo sztuki. Może kilka słów powiesz nam o tej niezwykłej rzeźbie, bo trudno nie zwrócić na nią uwagi, jest naprawdę imponująca.
No to jest praca rzeźbiarza z Wrocławia, Przemysława Lasaka, który takie cudne rzeźby tworzył.
Mhm.
Ona już ma swoje lata, ponad 20. Pana Lasaka poznaliśmy, kiedy zaprosiliśmy go na plener malarski do Malezji i dzięki temu otrzymaliśmy w prezencie też takie piękne dzieło, które bardzo zdobi ten mój gabinet.
Zaprosimy może teraz naszych widzów na górę, pokażemy pokoje, którymi dysponujesz dla swoich gości i opowiemy o nich.
Bardzo proszę.
Zapraszamy serdecznie.
Dobrze, bardzo proszę.
Jesteśmy w jednej z trzech sypialni, która jest w tym domu do dyspozycji gości. No i jak widać, odbiega troszeczkę stylem, który mamy na dole. Jest już taka bardziej spokojna, natomiast w pełni funkcjonalna. Ta akurat przeznaczona dla trzech osób i również pojawiają się tutaj elementy artystyczne.
Tak.
I może o nich dwa słowa, bo to jest artystka.
Z Malezji.
Mhm.
Bardzo piękne takie graficzne te prace, bardzo lubię, bo one jakby nadają też charakteru temu wnętrzu.
Mhm.
Ten pokój nazywa się pomarańczowy i te elementy pomarańczu, żółtego bardzo tu harmonizują to wnętrze. W takim pokoju najważniejsza jest funkcjonalność, no oczywiście uroda. Mamy tu przepiękne, dziergane ręcznie narzuty na łóżkach.
I tak.
W całym tym domu takie są i bardzo jesteśmy z nich dumni, bo są wyjątkowe, wyjątkowe.
Mhm. No w tym domu w ogóle dosyć dużo przebija się takich rzeczy, które zostały stworzone gdzieś tam ręcznie, nie masowo, nie fabrycznie, tylko wytworzone albo w małej ilości, albo wręcz nawet w pojedynczych sztukach, prawda?
Prawda. To znaczy tak, łóżka były zamawiane na Suwalszczyźnie i stolarz na Suwalszczyźnie nam takie zmajstrował wspaniałe, wygodne bardzo.
Mhm.
Natomiast Wszelkie inne elementy meblowe czy lustra kupowane z drugiej ręki, bo ten design, który kiedyś był i piękne wykonanie wielu przedmiotów po prostu bardzo pasuje do tego domu. Chociaż jest to, tak jak tam wspominałam wcześniej, styl eklektyczny i nie chodzi o to, żeby wszystko było tak au courant, tylko żeby jednak pasowało do siebie.
Jasne. No i chyba udaje się to osiągnąć. Super. Tak. Chodźcie, kochani, pokażemy kolejne sypialnie.
Zapraszam Cię tutaj do pokoju fioletowego.
No tak, bo tutaj każdy pokój ma swoją nazwę, tak jak wspominaliśmy tam, i jest to zawsze nazwa koloru, tak?
Koloru.
Mhm.
Tu jest akurat przewaga fioletu, więc jest to fioletowy pokój.
No piękne. A proszę powiedz mi, historia tych dwóch uroczych fotelików, to jest gdzieś one zostały znalezione, czy to też gdzieś były robione? O co tutaj chodzi? Bo to też taka, no powiedziałbym, niespotykana forma.
To są fotele kupione przez jakiś portal sprzedażowy z drugiej ręki, bo takie wypatrzyłam, że one nadadzą tutaj takiego fajnego kolorytu.
Mhm.
Jak widać, koty bardzo je lubią.
No tak, bo tutaj mamy cztery koty i jednego psa synka, które mieszkają razem z tobą.
Tak, tak.
No fantastycznie.
No,
Fotele rzeczywiście urokliwe i pięknie, pięknie rzeczywiście podbijają charakter tej sypialni. No dobrze, mamy tutaj jeszcze jedną, którą byśmy chcieli pokazać, którą dysponujesz dla swoich gości.
tak, to zapraszam też do pokoju niebieskiego,
Zapraszamy serdecznie. Proszę bardzo. Jak widać, jesteśmy w pokoju niebieskim, ponieważ...
żeby nie powiedzieć niebiańskim.
Tak, żeby nie powiedzieć niebiańskim. <laughs> Ale co, tutaj też znowu mamy elementy sztuki, tak, elementy artystyczne. I również ciekawy w zupełnie innym stylu, ale bardzo fajny, ciekawy fotel.
No i piękne narzuty dziergane w takim kolorze, w jakim tutaj chciałam, żeby ten dominował w tym pokoju.
Tak. Dominował w tym pokoju. Mhm. Jak zapewne zauważyliście, w pokojach nie ma łazienek, ale bez obaw te łazienki oczywiście do dyspozycji gości są. Łazienki są dwie, jedna jest z wanną, druga z prysznicem, czyli dla każdego coś miłego. Goście oczywiście mogą sobie wybierać i korzystać z nich do woli. Moi drodzy, my tymczasem zapraszamy Was serdecznie teraz do drugiego domu, bo jak wspominaliśmy, domy są dwa. Drugi jest o nieco innym charakterze i jak przeniesiemy się do niego, Basia nam również o nim opowie i powie, do czego on służy.
Jesteśmy teraz w drugim domu. Drugi dom nazywa się Domem Szarym i już jest zbudowany totalnie od nowa, tak? To jest nowy budynek, który został zbudowany metodą tradycyjną, czyli został po prostu wymurowany, obłożony piękną szarą deską i też trochę służy innym potrzebom.
Aranżujemy to wnętrze po prostu tak, jak sobie nasi goście życzą, do odpowiednich warsztatów po prostu, do różnego przeznaczenia, tak.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Rozumiem. Czyli tutaj ćwiczymy, trenujemy, malujemy, gotujemy w zależności od potrzeb, od tego, z jakim zamysłem tutaj dana grupa przyjedzie.
Tak, tak, tak.
Ale w tym domu znajdują się również kolejne dwie sypialnie dla gości i pełnofunkcyjna kuchnia, duża kuchnia, tak?
Dokładnie tak. Tak. I kuchnia wyposażona tak, jak normalnie w domu, we wszystko, co potrzebne.
Tak, kuchnię pokażemy Wam na przebitkach, a do sypialni zapraszamy już teraz i właśnie teraz te sypialnie Wam pokażemy. W drodze na górę do górnych sypialni przechodzimy obok ceglanej ściany i mimo tego, że dom powstał jakby współcześnie, został zbudowany całkiem niedawno, kilka lat temu, to ta cegła tutaj nie jest cegłą współczesną i Basia, powiedz nam proszę o jej historii.
To się wzięło stąd, że miałam takie pragnienie, żeby ten nowy dom miał jakiś element historyczny, czy no, z jakąś historią, jednym słowem.
Mhm.
I znalazłam na Białych Kurpiach, tu niedaleko, w Pniewie, pana, który miał rozbiórkową cegłę, którą formował jego tam pradziad w 1900 roku.
A to rzeczywiście jest dosyć leciwa.
Robił to ręcznie, to było ręcznie robione. Każda z tych cegieł jest bardzo ciężka, bardzo ma wymiary większe niż współczesne. I bardzo mnie ucieszyło, że mogłam z niej zrobić tę ścianę działową i komin, który jest tam na górze.
No i pięknie, udało się, moi drodzy, we współczesnym domu mamy element, który ma grubo ponad 100 lat. Zapraszamy do sypialni. Znajdujemy się w jednej z dwóch sypialni w szarym domu, które są umieszczone na górze. To już są dosyć nowoczesne, duże przestrzenie, tak? Jedna sypialnia jest przeznaczona dla czterech osób, tak.
Dla 4 osób
I tutaj już do każdej sypialni mamy również łazienkę, ale mamy również te elementy sztuki, które przez cały czas nam się dzisiaj przejawiają we wszystkich pomieszczeniach i tutaj również te obrazy z nami są.
mamy. Tak. I etniczne, czyli chodniki, które są tkane przez tkaczki, nie kupione w sklepie.
Mhm.
Bardzo mi zależało, żeby było nawiązanie do tradycji regionalnych, do sztuki regionalnej, także
Także tak, no tak, takie elementy musiały się tutaj pojawić obowiązkowo.
dbamy. Tak, tak.
Jesteśmy w drugiej sypialni Szarego Domu i tutaj oczywiście również powtarza nam się cały czas klimat artystyczny. Mamy obrazy, mamy rzeźbionego ptaka, tym razem dzięcioła. Mamy oczywiście piękne tkane chodniki. Ten pokój jest przeznaczony dla trzech osób, tak? Dla trzech osób i również jest wyposażony w łazienkę.
Dla trzech, tak.
Łazienki będziecie mieli okazję zobaczyć na przebitkach, więc jest to cały czas kontynuacja tej wizji, którą tutaj w tym domu mamy. Więc kochani, no, żywy przykład na to, że dla każdego coś miłego na tej posesji się znajdzie. Zapraszamy Was teraz serdecznie ponownie do pierwszego domu. Tam sobie usiądziemy z Basią i porozmawiamy troszeczkę o jej historii, o tym, jak się tutaj znalazła, skąd się wzięła i skąd ten pomysł na to, żeby takie miejsce tutaj stworzyć. Zapraszamy serdecznie. Oprowadziliśmy Was wraz z Basią po jej cudownych przestrzeniach, po obydwu domach i teraz powróciliśmy z powrotem do tego pierwszego. I Basiu, jeśli pozwolisz, chciałbym trochę porozmawiać o historii, ale teraz już o Twojej historii. Jak to się stało, że tutaj trafiłaś, znalazłaś to miejsce? Czy to jest miejsce, które po prostu gdzieś tam miałaś, odziedziczyłaś po rodzicach, czy po dziadkach, czy totalnie w jakichś innych okolicznościach znalazłaś? Bo z tego, co już nam wcześniej wspominałaś, to miejsce tutaj, w którym się znajdujemy, to po prostu była pusta działka, na którą został przeniesiony ten dom, który został znaleziony na Podlasiu i przetransportowany, zbudowany tutaj na nowo.
No więc ja tutaj się tak troszkę przypadkiem znalazłam w tym miejscu. <clears throat> Chociaż okolice tu Zalewu Zegrzyńskiego, Serocka były mi znane, bo wielokrotnie tam przyjeżdżałam na odpoczynek czy wakacje, ale nigdy nie przejechałam przez most na Narwi Wierzbicy, który pokierowałby na nadrzeczne już bardziej okolice, a nie zalewowe.
Mhm.
I kiedy to się w końcu stało, to naprawdę byłam bardzo zauroczona, że Bug, który za chwilę wpada do Narwi, jest tak samo dziki tu pod Warszawą, można powiedzieć, jak na tym odcinku, którego znałam na granicy z Ukrainą.
Wcześniej mieszkałaś w Warszawie i zajmowałaś się zawodowo czym?
Dziennikarstwem.
Dziennikarstwem. I w którym momencie przychodzi ten pomysł do głowy, że jak już powiedzmy znalazłaś sobie to miejsce, to miejsce ci zachwyciło swoim urokiem, tą przyrodą, którą nas otacza, to w którym momencie pojawił się ten pomysł, że stworzę miejsce nie tylko dla siebie, na emeryturę, w którym będę mogła sobie już odpoczywać i spokojnie spędzać czas, ale będę też przyjmowała gości.
Planując duży dom, ale wiązałam to z zawodem mojego męża, który jest malarzem, i chcieliśmy tutaj też organizować plenery malarskie, więc te pokoje, które są tu w starym domu na górze, były przygotowane dla malarzy, nie dla turystów.
Mhm. Mhm. Okej, rozumiem. Czyli pierwotny zamysł to był taki, że będą to plenery malarskie, będą tutaj przyjeżdżali malarze, którzy będą mogli spędzać dowolną liczbę dni w roku i po prostu wykorzystywać te uroki natury i tą naturę tutaj malować.
Tak, tak,
Okej. I dopiero później gdzieś tam w wyniku rozwoju dalszego pojawił się ten pomysł, żeby przyjmować po prostu turystów.
tak, tak, to po kilku latach.
Mhm.
I z kolei przyjmowanie gości na wypoczynek, nie tylko artystów, ale też na wypoczynek, spowodowało, że była potrzeba, żeby stworzyć też warunki do organizowania warsztatów różnego rodzaju, bo no gdzieś one się musiałyby odbywać.
Mhm.
Ten dom nie dawał takich możliwości. I dlatego 10 lat temu zbudowaliśmy szary dom po to, żeby była tam przestrzeń na warsztaty, na też jakąś dowolność dla gości, którzy chcieliby sobie sami przygotowywać jedzenie, więc stąd ta kuchnia tam. I początkowo górna część tego domu była też przeznaczona na jakąś mniejszą formę warsztatową, ale ponieważ po kilku latach nie były aż tak wykorzystywane te pokoje na górze, dlatego przeznaczyliśmy je dla gości, którzy właśnie robiąc sobie warsztaty na parterze, mogli też tam na tej górze zamieszkać.
Rozumiem. Od razu zamieszkać, być sobie w tym samym budynku.
Tak, tak, tak.
No tak, no bo tutaj też musimy wspomnieć o tym, że rzeczywiście ta przestrzeń jest przygotowana nie tylko warsztatowo, ale też zdecydowanie wypoczynkowo. Mamy saunę, mamy balię, którą też Wam pokażemy na przebitkach. Mamy pomost, bo jesteśmy, tak jak wcześniej wspominaliśmy, nad rozlewiskiem Bugu. Przy pomoście mamy kajaki i z tego wszystkiego, rozumiem, Twoi goście w tych porach wiosenno-letnio-jesiennych korzystają.
Tak, oczywiście.
To jest do ich dyspozycji.
Pomost powstał jakieś 5 lat temu i po prostu stał się hitem dla naszych gości. Można powiedzieć, że bywa nawet bitwa o miejsce na pomoście z wędkarzami, którzy lubią tutaj przyjść i sobie połowić ryby. Ale myślę, że jest to oczywiście w cudzysłowie bitwa, bo to tylko pokazuje koloryt i zachwyt tym miejscem Tak blisko przyrody, bo jesteś na pomoście, czyli jesteś na wodzie, a jednocześnie obok masz przepiękne lilie czy inną roślinność, która tutaj sobie dziko rośnie.
No tak. No tak, bo tutaj rzeczywiście trzeba to podkreślić, że miejsce jest naprawdę wyjątkowo urokliwe. My tutaj jesteśmy, nagrywamy ten materiał w połowie marca, więc jeszcze ta przyroda się nie obudziła, ona dopiero zaczyna gdzieś tam powolutku kiełkować, ale mimo tego, jak tam się rzeczywiście zajdzie, to jest to miejsce wyjątkowe i urocze. No dobrze, Basiu, ja ze swojej strony bardzo chciałbym Ci podziękować za to, że nas zaprosiłaś, ponieważ jesteś przecudowną, przeuroczą osobą. Było nam bardzo miło tutaj gościć u Ciebie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Miejsce, które stworzyłaś, również jest naprawdę wyjątkowe, bo jest to wybitne zderzenie historii ze sztuką i widać to tutaj na każdym kroku. Także moi drodzy, no myślę, że Wam również ten odcinek przypadnie do gustu. Spodoba Wam się to miejsce. Zapraszamy bardzo serdecznie do Basi, do domu nad Wierzbami. Zapraszamy również na długi weekend. Pozdrawiamy serdecznie, do zobaczenia.